No. Witajcie kochani serdecznie. Dzisiaj jest 8 październik 2023. Nie mam dużo informacji. Dzisiaj nie byliśmy na bazie, bo tam nam wyszło parę rzeczy, że musieliśmy na zewnątrz zrobić. Także idziemy jutro, poniedziałek u nas jest święto, jutro tak i tak. Spokojnie idziemy jutro i we wtorek będziecie przesłania oglądać. Także dlatego się nagrywam, żeby Was zawiadomić, bo będziecie czekać na poniedziałek. Także tak widzicie, następna zawierucha już się wydarzyła, przyspiesza wszystko. Także miejmy nadzieję, że inne kraje jak Iran, Irak i Syrię nie dołączą się, może i Turcja do tej całej zawieruchy, a może być, bo chyba Stanie mi mówiłeś, nie, że tam jakiś tam ktoś powiedział, nie, już wcześniej coś tam była informacja, że dwa małe kraje, jak tam dojdzie do wybuchu wojny, to zacznie się, przeleje się to na
To był plan. Najpierw Ukraina, a potem wojna w Izraelu i przesiedlenie z Izraela.
przesiedlenie tymi swarkoczykami. To wszystko, oni te plany mają już od bardzo dawna. Chodzi o tą ich świętą, obiecaną ziemię, tam gdzie jest bardzo bogata ziemia, gdzie są minerały i to wszystko o Chazary chodzi, także wiecie co się dzieje.
Hazary.
Czasy są bardzo niebezpieczne, napięte, ale bądźcie spokojni, po prostu koncentrujcie się na sami sobie, odzyskujcie siebie jako istotę, nie przyzwalajcie na nic, nauczcie się powiedzieć nie, nie że z grzeczności, tak, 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 tego już nie ma, grzeczność zniknęła, musimy być teraz źli i dążyć do prawdy, odkrywać prawdę i trzymamy się prawdy i tak dalej. Co tutaj jeszcze... Nie wiem, co wam takiego ciekawego przekazać, a na pewno jutro się jeszcze nagram, bo wiem, że chyba będą dobre odpowiedzi. Także będzie się wszystko się zmienia. Simone tam przekazała poprzez Izabel Nie, Izabel poprzez Simon, odwrotnie, że właśnie będą pozmieniane granice, będą, tak jak u nas woda cały czas odchodzi, plaża robi się, chodzi o morze, plaża robi się szersza i szersza i to cały czas trwa już od wiosny. Coraz większą mamy, szerszą plażę, a wiem, w którejś hipnozy, bo jeszcze przez Patryka było przekazane, on zobaczył bardzo szeroka plaża, że będzie tutaj w Danii. To wtedy już przekazał parę lat temu, teraz to się dzieje, gdzieś ta woda odchodzi, gdzie, nie wiem, nikt o tym nie mówi, nikt nie zauważa chyba tego, a my tutaj zawsze podjeżdżamy i widzimy, co się dzieje, nie ma przypływu, jest cały czas woda schodzi, tak? I jest nowe podłoże, jest więcej głazów widać. No, zmienia się bardzo dużo, wielką szybkością. Także, kochani, mamy bardzo gorąco w dzień. Temperatura nie schodzi. Także u Was wiem, że już się ochłodziło w północnych krajach, a u nas się trzyma to dalej. Nie wiem, no trochę dziwnie. Za chwilę się zaczynają zbiory pomarańczy u nas i klementynki, mandarynki. Także u mnie też całe drzewo aż prawie się łamią gałęzie, jest obsypany pomarańczami. No, mamy cały czas owoce. Mamy się dobrze, zwierzęta są zdrowe, to jest najważniejsze. Co jest dziwnie widzę u kotków, bo musieliśmy znowu kotka uśpić. To jest przykre, nie? Robią się jakieś komórki rakowe w ich jamach ustnych, a że one żyją też i chodzą na ogród, żyją na dworzu cały dzień, bo gorąco. Że coś jest chyba sypane. Przede wszystkim jakieś muszki. Mamy te łapki, nie łapki, takie klejki, nie, czy jak to się nazywają, co się wiesza, żeby muchy, bo mamy też wysyp much. No wiadomo, gdzie są zwierzęta, to jest więcej much, ale w tym roku jest naprawdę masakra. I ja się przeraziłam, jak zobaczyłam, co na tych naklejkach jest, na tych klejkach. Miniaturowe muchy, ale czarno od tego, jak wielkości pchły, może i nawet mniejsze. Coś takiego nie widziałam i chyba one gryzą, te muchy normalnie gryzą, bąble się robią. Te są chyba zmodyfikowane genetycznie, coś jest poprzez opryski, poprzez coś, a może ich też puścili poprzez opryski, nie wiem. To jest wielka zagadka dla nas, pierwszy raz żeśmy takiego coś zauważyli, że coś istnieje.
Co do tego, no my z Simone chodzimy co dnia na bazy. Mamy dużo zgłoszeń, ale idziemy bardzo szybko, nie ma oczekiwań na, jak kiedyś na początku to tygodniami żeście musieli czekać, tak? A teraz idziemy bardzo fajnie, płynnie to idzie. Olejki wysyłamy, no jutro mamy wolne tych, którzy zamówili ostatnio, to dopiero we wtorek wyjdzie, bo już są oddane do agencji, ale dopiero wiadomo, jak jest jakieś tam święto, to u nas region Walencja ma święto, potem w czwartek jest tak samo święto, nie? I no to tak trochę się opóźni z dostawami, nie? O 1-2 dni, ale dojdzie, wszystko jest, dochodzi. Zapraszamy Was, zamawiajcie. Mamy na pomieszane olejki, Sara też. Tam wpisujcie ci, co właśnie używają też od Sary Krem Gracja, napiszcie też komentarze, bo mi piszecie maile, jesteście zachwyceni, ale to jest dla publiki, to lepiej w komentarzach to pisać. Tutaj jedna pani napisała, to taki trochę płaczliwy ten komentarz, to jak ci, co nie mają pieniędzy, nie mogą się oczyścić, nie mogą za to zapłacić, no to co, no to oni nie przejdą na tą nową ziemię. Ja o jakich pieniądzach tam pieniędzy pierwsze nie potrzebuję, my nie Radio Maryja, żebyś coś wykupywała u nas i tam w drzwiach ci, co będą przechodzili, ci z rogami będą ich odbierać, to my, to nie droga, to nie nasza droga, nie do nas jest <laughs> wejście. Także na to już żeśmy mieli wytłumaczone na temat, kto jest zaczypowany, jak to będzie się odbywało. Zależy od tego, kim ty jesteś, co żeś uczyniła tutaj w tym istnieniu, jakim człowiekiem jesteś, bo jako istota możesz być zamknięta w tym twoim umyśle ziemskim, tak? A kim ty jesteś? Czy pomogłaś komuś, podałaś komuś rękę, czy wyzywałaś, plotkowałaś, czy zrobiłaś krzywdę, czy ci zainteresowało, że ktoś jest głodny obok ciebie, czy się podzieliłaś czymś, to zależy od tego. Od tego zależy, kim ty jesteś. Żebyś nie wiem, jak była zaczipowana, jakbyś w pancerzu przechodziła, to tam będziesz odczypywana w przejściu, tak? Tu nie musisz za nic płacić za przejście. Zależy, kim ty jesteś, czy w ogóle przejdziesz, tak? Także nie pytajcie, nie zadawajcie mi takich pytań, bo ja nie wiem, kim jesteście i ja nie zarządzam tym, ani nie stoję gdzieś tam w jakiejś przestrzeni, mówię to ty, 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 to nie tak to wygląda, tak? Także nie piszcie takich bzdur, bo i nie pytajcie się mnie, bo wam na to pytanie nie odpowiem. A było to już wytłumaczone w przekazach od Izabel. Także proszę się cofnąć do poprzednich przekazów z Białej Bazy i tam to jest przekazane. Ja powtarzać się nie będę. Tych nagrań nie jest dużo, można się cofnąć i przeszukać.
Także chyba na ten moment jestem <laughs> zmęczona, trochę chyba się położę. I chciałam Wam tylko przekazać, że jutro się spotkam, na pewno nagram też, jak będzie coś intensywnego do przekazania. Także, kochani, widzicie, wszystko jest plan, to co się dzieje, gdzie jakieś wojny, gdzie zabijają ludzi, gdzie to jest wszystko zaplanowane. Ale my nie wchodźmy w ten plan, bo żeśmy tego planu nie stworzyli, nie jesteśmy architektami ich planów, ich, mówię ich, bo oni nie są nami, tak? No i przede wszystkim odzyskujcie wolność z powrotem, odmładzajcie swoje DNA z powrotem, żeby wasze ciała funkcjonowały, jak mają funkcjonować, ściąganie chipów, programów, laboratorium. No i prosimy o zwierzęta. Jeszcze ta pani tam napisała, że jej się wydaje, że my tworzymy Arkę Noego. To ja odpowiem tej pani, bo może to jest jakieś tam wyczytane o tej Arce Noego. Wiecie, że to chodziło o inne, to chodziło o... W tych czasach też genetyka jest ze wszystkich, co jest tutaj na ziemi, wszystko jest przetrzymywana, gdzieś jest zabezpieczona. To chodziło o genetykę, a nie o zwierzęta. A po drugie, z tej bajki o tym Noe, to przechodziły, były zbierane pary. Para kotów, para psów, para słoni, para motyli, wszystko pary. A ja nie mogę tworzyć Arkę Noego, jak ja mam tutaj plus minus 60 kotów, tak? Które potrzebują pomocy i są odżywiane i też część żyje tu, część dochodzi. Mamy psy, koty, kozy, kury, wszystko i to nie ma po jednej parze, tylko mamy zrzutkę chaotyczną wszystkiego, więc Arka Noego nie wchodzi tutaj w jak to <laughs> wytłumaczenie tego. Po prostu mamy schronisko a schronisko daje schron, daje pożywienie, daje opiekę, leczenie, wszystko, co zwierzę potrzebuje i jest w potrzebie, tak? Bo jak się ma jednego pieska w domu, wiadomo, to samo czynisz, a my tutaj mamy masowo i dlatego idziemy na bazy, dlatego bazy nam były dane, żebyśmy mogli podtrzymywać to, pomagać, rozwijać się i tak dalej. Także to też słowo na niedzielę było rzucone, odpowiedź na komentarz. Tak zawsze jakiś tam komentarz jest, na który mogę odpowiedzieć, odpowiem. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Tutaj wszyscy, Stani, Pejta, Simone, Stefan i naturalnie ja osobiście. Nasze zwierzątka teraz już siesta się zaczyna, zaczynają spać, wszystkie się rozkładają tutaj. Ja już zaczynam się pocić, potrzebuję też odpoczynku, bo mieliśmy dosyć intensywny, jak to się nazywa, tydzień.
Tak, teraz mamy jeszcze dużo pracy na zewnątrz i no, ale to robi też przyjemność. I pamiętajcie, pieniądze z nami nie przejdą. Jeżeli masz ich dużo za dużo, zainwestuj w coś, w jakieś to, co przejdzie z tobą i radość tam będzie ci dalej, bo to jest kopia tego, co, jak to się mówi? Coś działasz, to zabierze ze sobą, a gotóweczki na pewno nie. Wiecie, co się szykuje, chcą nam zabrać, tak samo i gotówkę, wszystko teraz nabiera prędkości, także cyfrówka ma wejść i ja tego nie chcę i wiem, że wy też nie, także stawiajmy się i mówimy nie. Co tam inni są, niech to wszystko, to i tak się już w pył rozmiecie. W jaki sposób to się stanie, to się stanie, ale nie wchodzę w to, w politykę nie wchodzę. Wiecie, Trump był, nie było wojen, jak on powróci, wszystko też się zakończy, będzie inaczej, ale nie, ja nie wchodzę w politykę. To oni mają plany, oni zarządzają, planują i tak dalej. I to są po prostu scenariusze do jakichś filmów, którymi my uczestniczymy jako statyści, tak? Także spokojnie, nie chcę być statystą, wychodzę i z tego, z ich planu i tyle, nie? Także, kochani, zostańcie na ten moment zdrowi. Zapraszamy Was na wszystkie bazy i na olejki są gotowe, wysyłamy. I tak jak zawsze krem Gracja u mojej córki Sara. Na WhatsAppa macie kontakt, jest pod spodem. I piszcie, ale piszcie, nie dzwońcie, piszcie, chyba że w Niemczech, po niemiecku, tak, bo ona sobie tam tłumaczy i potem każdemu daje znać. I odzyskujcie wolność z powrotem. Pozdrawiamy Was serdecznie. Namaste.